Mówią, płonie stodoła, płonie aż strach, aż kurzy się z niej. Trzeszczy wszystko dokoła, ściany i dach. Gorąco drze, hej, pobiegnij tam, do niej szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Sołtys chyba już zwołał prawie pół wsi. Pomaga.
Czyli to jest drugi aspekt. Trzeci aspekt to jest to, że grożą za to kary, tak? Jeżeli kogoś się złapie na takim wypalaniu, grożą za to surowe kary. A czwarty aspekt to jest po prostu ekonomia. Jeżeli chodzi o niebezpieczeństwo podczas wypalania tych traw, to jakie grożą nam niebezpieczeństwa? Przede wszystkim zatruwane jest środowisko. Podczas wypalania traw przedostają się do atmosfery dwutlenek węgla, siarka, jeszcze przez kilka minut i po prostu wtedy źle się czujemy, bo to podrażnia nasze drogi oddechowe, tak? Źle się czujemy, może powodować to nawet torsję. Jeżeli chodzi o niebezpieczeństwo, jeżeli chodzi o y, działanie na przyrodę, to w takich trawach y, czy łąkach suchych na, na terenie takich właśnie obszarów żyją różnego typu zwierzątka, tak? Są tam gniazda ptaków. Podczas takiego pożaru po prostu czy te małe ptaszki, czy nawet większe, nie, nie są w stanie odfrunąć i, i po prostu giną. Giną te małe, małe zwierzątka, gady, płazy, e, e, giną w, w trakcie tych pożarów. E, tak naprawdę podczas tych pożarów również eliminuje, eliminuje się.
Wcześniej był zdarzył się wypadek, kiedy zginął ochotnik właśnie w takim wypalaniu traw. No i w międzyczasie właśnie tutaj po mojej lewej stronie mamy taki przykład, gdzie chcemy Wam pokazać, że w czasie wypadku można również udzielić pierwszej pomocy. Zasadniczo dużo jest w takim wypadku dużo zasłabnięć, również i są oparzenia, a także i są zapalania. Także nie tylko tutaj mamy aspekt pierwszej pomocy i w czasie Wam pokażemy na ochotnikach, prawda, jak się robi, jak się przystępuje do pierwszej pomocy, ale przy czym chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że nie tylko
Dobry, witam Was wszystkich. Zarząd Polski.
Placówka terenowa W S w Sokowie Podlaskim. Było wcześniej powiedziane. Kto mi powie, czym się zajmuje K R U S, Klasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego? A? Pytanie za sto punktów. Oczywiście, jeżeli pytanie to i nagroda. Kto odpowie? Nie ma. Czym się zajmuje K R U S? Ręka do góry, kto chce odpowiedzieć? Już chwila. Wam, że jedna z waszych koleżanek tutaj z tej szkoły w dwa tysiące dwunastym roku? dwunastym, tak, zajęła, zajęła pierwsze miejsce w województwie, także tak, jest. To niech się podniesie. O, brawo. Nie wiem, czy widzieliście pracę koleżanki, ale była bardzo ładna, podobała się zarówno tutaj u nas, u nas w powiecie, ale podobała się również w województwie, także za to została nagrodzona. Warto brać udział w naszym konkursach? Warto. Losuj pytanie od jednego do trzy. Pytanie pierwsze, pytanie teoretyczne. Na bezpieczeństwo pracy w gospodarstwie wpływa. Są trzy odpowiedzi, jedna jest tylko prawidłowa. Po pierwsze, ładna roślinność w gospodarstwie. Odpowiedź B. Duże podwórko. Odpowiedź C. Porządek na podwórku. Co wpływa na bezpieczeństwo pracy w gospodarstwie rolnym? Odpowiedź C. Bardzo dobrze. Porządek na podwórku. Proszę, wybierz sobie nagrodę, którą chcesz.